Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wchodzimy w czas Wielkiego Tygodnia. Zaczynamy od Niedzieli Męki Pańskiej, Niedzieli Palmowej. Zapraszam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa. Zapraszam do tego, by śledzić wydarzenia Wielkiego Tygodnia razem z kanałem Jaskinia Słowa. Znajdziecie tam komentarze do czytań, do Ewangelii wszystkich dni Wielkiego Tygodnia, do tych wydarzeń, które dzieją się w bezpośrednim sąsiedztwie Triduum Paschalnego. Te filmy są już dostępne, także nowe nagrania codziennie przez cały ten tydzień. Moi drodzy, ta niedziela otwiera nam czas, najważniejszy czas w Kościele. Wielki Tydzień to moment szczególny. Liturgia Niedzieli Palmowej z jednej strony radosne Hosanna ludu, który wita Jezusa jako Mesjasza, a z drugiej ogromny kontrast, bo to dramat męki. Dwa momenty. Wjazd do Jerozolimy w triumfie i droga krzyżowa w uniżeniu. To stanowi jedność. Chrystus Mesjasz, Król, nie jest oddzielony od Jego krzyża. Do tego krzyża prowadzi droga pokory, droga cierpienia. Więc może warto tej niedzieli postawić sobie konkretne pytanie o to, jak my rozumiemy zwycięstwo. Przez siłę czy przez miłość? Chrystus nie przybywa do Jerozolimy na wojennym koniu. Nie przybywa do miasta, by pokazać, że On podbija lud. On przychodzi na osiołku, na znaku pokoju, pokory. Nie podbija lud, ale przychodzi, by oddać życie za lud. Nie przyjmuje korony ze złota, ale z ciernia. Król, który oddaje życie za ludzi. Otwórzmy Pismo Święte, spróbujmy znaleźć chwilę na modlitwę, refleksję, zastanowienie się. Najpierw Ewangelia przed procesją z palmami, to fragment z Ewangelii Łukasza, rozdział 19, wersety od 28 do 40. To radosna scena wjazdu do Jerozolimy, pełna z jednej strony symboliki, ale też pewnego napięcia. Jezus wybiera osiołka, jak mówiłem, symbol pokory, zamiarów pełnych pokoju, a nie symbol wojny. Lud rozpościera płaszcze, wiwatuje, kładzie gałązki, ale nie wszyscy są zachwyceni, bo faryzeusze czują zagrożenie.
Król, który przychodzi, by nie panować, ale by służyć i cierpieć. Tłum woła: błogosławiony król, trochę nie rozumiejąc, jaką drogą pójdzie ten Zbawiciel. Jezus z radością triumfalnie wkracza, wchodzi w ten tłum, ale wiedząc o tym, że za kilka dni ten tłum będzie wołał: ukrzyżuj. W pierwszym czytaniu z Księgi Izajasza, rozdział 50, wersety od 4 do 7, to jest fragment jednej z pieśni o cierpiącym słudze Pana. To postać posłusznego i cierpiącego sługi, sługi, który jest odrzucony, jest bity, ale nie odwraca twarzy. Niektórzy bibliści czy komentatorzy na przestrzeni wieków w tym obrazie cierpiącego sługi widzą po prostu Izraela, może władcę Izraela, ale też przychodzącego czy zapowiadanego Mesjasza. To jest prorocki obraz Chrystusa, który ufa Bogu nawet w obliczu upokorzenia. To jest też słowo dla nas. Siłą chrześcijanina nie jest zemsta, nie jest gniew, ale wiara, jak czytamy w tym tekście, oto Bóg mnie wspomaga. Jezus milczy przed tymi, którzy go prześladują, którzy go oskarżają. Nie z bezsilności, ale z takiego pełnego wolności posłuszeństwa temu, o co prosi, czy przed czym stawia Ojciec. Psalm 22 to psalm, który zaczyna się od słów: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Słowa, które Jezus wypowie na krzyżu, ale to jest sam początek, czy nawet tytuł psalmu. To modlitwa, która oddaje z jednej strony dramat opuszczenia, cierpienia, ale zapowiada zwycięstwo Boga. Prowadzi od rozpaczy do nadziei, do uwielbienia. Ten psalm może stać się modlitwą tych, którzy są samotni, wyśmiani, niezrozumiani, ale na pewno nie porzuceni przez Boga. Warto pamiętać, że na krzyżu Jezus, mówiąc: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił, nie mówi tylko tych słów, ale odmawia ten psalm. To jest psalm ukrzyżowanego Jezusa. I warto przeczytać go w całości, zobaczyć, że na końcu tego psalmu jest mowa o uwielbieniu Boga, nie o odłączeniu od Boga, o uwielbieniu.
Drugie czytanie to chyba jeden z piękniejszych hymnów, jakie znajdziemy w Nowym Testamencie. Hymn chrześcijański o kenozie, czyli o uniżeniu, o ogołoceniu Chrystusa. List do Filipian, rozdział 2, wersety od 6 do 11. Jezus, który jest Bogiem, nie zatrzymuje się na swojej chwale, ale zstępuje w dół, aż do krzyża. I ten tekst z listu do Filipian, to święty Paweł w tym tekście streszcza całą Ewangelię. Jezus się uniżył, dlatego został wywyższony. Jezus pozostał wierny Ojcu i to przynosi mu chwałę. Więc to jest zaproszenie dla nas, żeby iść tą samą drogą, drogą Jezusowej pokory, Jezusowego zaufania, tego, które prowadzi do prawdziwego życia. I wreszcie Ewangelia, dłuższa Ewangelia niż z reguły, bo czasem też czytana z podziałem na role. Ewangelia tutaj jest opisem męki Pana. Łukasz, rozdział 22, werset 14 do rozdziału 23, werset 56. Opis pokazuje nam Jezusa miłosiernego, modlącego się, nawet w chwili aresztowania, przesłuchania, śmierci. Tylko u Łukasza znajdziemy te słowa: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tylko u Łukasza znajdziemy słowa: dziś ze mną będziesz w raju, skierowane do nawracającego się łotra. Jezus pozostaje wierny tej drodze, wierny miłości. Przebacza, pociesza, posłusznie trwa w Bogu i oddaje ducha w ręce Ojca. I te osoby, które tam spotkamy na tej drodze Jezusa, czy to będzie Piotr, Judasz, Piłat, Setnik, czy właśnie ten dobry łotr, to są takie lustra, w których możemy zobaczyć też siebie. Gdzie w moim życiu jestem gotowy, by zdradzić, by jak Piotr zaprzeczyć, by jak uczniowie uciec spod krzyża. W jakiej przestrzeni w życiu chcę kochać do końca? Kogo ja dzisiaj przypominam? Ale te pytania można by rozszerzyć na cały wielki tydzień.
Kiedy będziemy przeżywali czy to niedzielę Zmartwychwstania, a wcześniej mszę świętą, mszę Wieczerzy Pańskiej, liturgię Męki Pańskiej, Wigilię Paschalną, czuwanie w ciemnicy w piątek w ciągu dnia, czy czuwanie przy grobie w piątek wieczorem i w sobotę. Takie pytanie, w którym warto troszkę pochodzić, takie kilka pytań. Po pierwsze, za kim ja idę w swoim życiu? Czy potrafię iść za Chrystusem, który jest ukrzyżowany? Czy raczej idę za moimi oczekiwaniami Jego triumfu? Czy potrafię przyjąć w swoim życiu osła zamiast konia? Czy to znaczy drogę pokory zamiast drogi siły? Drogę pokoju zamiast drogi wojny? Jak reaguję, gdy mam poczucie, że Bóg milczy? Gdy mam poczucie, że jestem opuszczony? Czy umiem tak ufać jak Jezus? Czy jestem gotów jak Chrystus przebaczyć tym, którzy mnie zranili? Może patrząc na krzyż, czy odwiedzając kościoły, by adorując Jezusa w grobie, pomyśleć, na ile potrafię przebaczyć. Czy potrafię jak łotr na krzyżu stanąć w prawdzie, zdejmując wszelkie maski, jakie noszę, czy wobec ludzi, czy no niestety także wobec Boga. Co znaczy dla mnie te słowa: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego? Kilka pytań, w które warto wejść. Spróbujcie sprawić, by te dni Wielkiego Tygodnia były inne od wszystkich pozostałych dni w ciągu roku. Liturgia nas do tego prowadzi, bo ranga liturgiczna tych dni Wielkiego Tygodnia jest taka jak niedzieli Wielkiego Postu, jak każdej niedzieli w ciągu roku. To jest dużo więcej niż zwykły dzień powszedni. To jest Wielki Tydzień Jezusa. Próbujmy więc w nim być przy Jezusie.